Inaczej będzie globalnie, a inaczej będzie w, w, w Polsce. My jesteśmy tym brzydkim kaczątkiem Europy, jeśli chodzi o czytelnictwo. Po pierwsze dlatego, że jesteśmy społeczeństwem wywodzącym się z, z chłopstwa, a nie z mieszczaństwa. A to ma bardzo silny wpływ i widać, jak to, jak to w całej Europie wygląda. Tak? Czesi mają ogromne czytelnictwo, to jest mieszczańskie społeczeństwo. A, a po drugie jesteśmy narodem katolickim tradycyjnie, a nie protestanckim. A protestant ma czytać pismo i się dowiadywać z niego, co Pan Bóg do niego mówi, a katolik ma...
Protestant jak ja nauczę tylko jedną książkę.
W teorii nie, nie, bo protestant ma prawo analizować i wypowiadać się na ten temat, a w, w katolicyzmie było tak, że nie wolno było przekładać na języki yy, narodowe pisma, bo pismo jest dostępne po łacinie fachowcom i fachowiec wytłumaczy. To jest zupełnie inna sytuacja. To jest sytuacja, w której mamy wąską elitę, która czyta i mówi yy, tym tam niepociumanym, całej reszcie, co w tych książkach stoi. I to tak powinno wystarczyć. Yy, Oczywiście to nie jest tak, że tak, tak jest raz na zawsze, bo Hiszpania na przykład całkiem sporo czyta. Włochy, Włochy też czytają więcej niż Polska, ale, ale to chodzi o pewne prawidłowości. No i my jesteśmy historycznie tutaj nie, nie do, nie do, nie tak obciążeni historycznie, a też to, co się teraz robi z czytelnictwem przez ostatnie, no powiedzmy od osiemdziesiątego dziewiątego roku generalnie nie napawa radością. Jest ogromny proces likwidowania bibliotek, to jest ogromny proces mm, zaniedbywania yy, pisania, czytelnictwa i tak dalej. To się trochę zmienia, są te projekty Biblioteka Plus, są dyskusyjne kluby książki. Jakieś w ostatnich, powiedzmy, pięciu latach e, dobra działalność bardzo Instytutu Książki. E, to się trochę zmienia, ale te, te lata opóźnień psucia zrobiły swoje. Więc Polska, myślę, będzie trochę jednak inaczej niż cała Europa. Ale myślę, że, że inaczej, że jeżeli my sobie nie zdamy sprawy z tego, że inwestowanie w czytelnictwo i w to, żeby ludzie sięgali po książki, ponieważ to ich zmienia w pewien określony sposób i sprawia, że są społeczeństwem obywatelskim bardziej w stanie się porozumiewać między sobą, są w stanie dokonać takiego eksperymentu, który jest w zasadzie podstawowym eksperymentem, podstawowym doświadczeniem czytelnika. To znaczy postawienie się w, na pozycji zupełnie innego człowieka, tak? Kiedy y, y, czytamy y, powieść, w której mamy bohatera, możemy tego bohatera lubić bądź nie lubić, możemy się zgadzać z jego wyborami bądź nie zgadzać, ale w momencie, kiedy go czytamy, to się z nim mniej lub bardziej utożsamiamy. To jest to doświadczenie, które buduje empatię, buduje też tolerancję, tolerancję na inne y, y, światopoglądy, na Tego potwornie w Polsce brakuje. I myślę, że jeżeli my tego nie zrobimy, to to społeczeństwo będzie pikowało, czy będzie coraz gorzej. A jeżeli, a jeżeli do tych rozmaitych wysiłków społecznych, które Polska i Polacy się biorą od dłuższego czasu, bo jest tych wysiłków społecznych dużo i wydaje mi się, że Polska się generalnie bardzo poprawia przez te ostatnie tam ćwierć wieku. Jeżeli się dołączy ten, ten aspekt, jeżeli on będzie silniejszy, to to, to, to jest obiecujące. Bardzo, bardzo dużo zależy od takiego podejścia społecznego, nie tylko podejścia władz, ale w ogóle całości społeczeństwa, na ile te wzorce będą wchodziły. Bo coraz bardziej widać, że w skali świata władze i pieniądze mają te społeczeństwa, które czytają, a nie te, które
I widziałem, jak są tobą zachwycone, jak, jak szczebiaczą te wszystkie szwajcarskie arystokratki. Wyobrażam sobie, że nawet mówisz z nimi po francusku, co byłoby już.
Nie znam francuskiego, więc...
No tak, a to jest przewaga na przykład też Tomasza Różyckiego, który z tymi arystokratkami mówił jak, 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 jak ze swoimi kumpelami. Więc ja, ja zostawiam ten wątek, bo nie, nie będę go zmieniał w, w pytanie, ale czy to jest, powiedz, kwestia pewnej techniki? Czy ty to nabrałeś jako na przykład udział w takich spotkaniach jak nasze? Czy musiałeś się tego uczyć, czy po prostu jakby to miałeś skądinąd, nie wiem, z, z domu, z wychowania, to jak publicznie istniejesz? To znaczy, chodzi mi o aktorstwo. <laughs> To kto cię nauczył tej formy scenicznej, którą teraz tutaj praktykujesz?
Nie no,
No i tysiąc razy wcześniej praktykowałeś.
ja mam, ja mam takich spotkań około pięćdziesięciu rocznie już od paru lat, tak?
No właśnie, proszę.
Nie, właśnie to jest też, to, to tutaj bym powiedział, że to jest kwestia osobowościowa. Ja bardzo lubię spotkania z czytelnikami. Znaczy nie każde oczywiście, tutaj Państwu nie będę słodził. Są takie, są takie spotkania, które mimo wysiłku, no mogę mówić za, za siebie, więc przynajmniej jednej strony, są po prostu nieudane.
Ale skąd, skąd się wie, jak, jak mówić, co mówić, jak zagrać i tak dalej? To jest kwestia jakaś taka, jesteś naturszczykiem, jeśli idzie o aktorstwo, czy...
Nie no, po pierwsze, po, po pierwsze jest kwestia jakiejś, jakiegoś takiego nauczenia bycia z ludźmi, że, nie, że staramy się mówić w sposób ciekawy i pełnymi zdaniami. Od czasu do czasu powiedzieć, daj Bóg coś zabawnego, żeby jeszcze się sala zaśmiała, to wtedy jest w ogóle miód. Natomiast yy, i to się wy, wy, wynosi pewnie z domu, chociaż na przykład mój brat ma zupełnie inną osobowość, to znaczy on jest yy, diablo zabawny, on ma niesamowite zupełnie poczucie humoru, tylko raz na pół godziny. To jest generalnie dosyć mrukliwy i siedzi cicho. Yy, Czasami musi się wypowiadać długo, ponieważ jest prawnikiem z zawodu, ale jak mam wrażenie, że być może to się w ogóle ogranicza do, do, do sali sądowej. Natomiast jak jest z ludźmi, to on potrafi no, w, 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 coś tak powiedzieć, że wszyscy pospadają ze stołów, ale on nie, nie ma takiego daru ciągłego mówienia na szczęście, bo w tej rodzinie ma dużą bardzo konkurencję. E, natomiast u mnie w domu i moja matka jest bardzo gadatliwa i mój ojciec i... Yy,
Czy geny, geny po prostu.
no geny, ale też takie wychowanie, no moja babcia też wiadomo, książkę o tym napisałem, jak ona była gadatliwa. Mój ojciec ma coś takiego, co podejrzewam, byłoby zupełnie nie do zniesienia na spotkaniach autorskich, to znaczy on ma swoje ulubione tematy i nagle postanawia z Państwem się podzielić tym, jak jest zbudowana platforma wiertnicza na Morzu Północnym. Państwo mogą całym językiem ciała pokazywać, to zrozumienie, że absolutnie to Państwa nie interesuje, ale to jest twardy zawodnik i on przez to półtorej godziny Państwu to opowie. Um, ale równocześnie potrafi być zupełnie przeuroczy, tylko takie są jak czasami. Um, więc to, to było wyniesione z domu. Natomiast duża część to jest po prostu kwestia praktyki, no, że, że ileś tam razy czytałem fragmenty swoich książek, że nie, nie mam tremy w wychodzeniu na, na scenę, że oswoiłem się na przykład z kamerami, kiedy pracowałem w Wschodzie. Na początku dla mnie y, mówienie do kamery było, czy, czy w obecności kamery było strasznie stresujące. Tak? Takie poczucie, że to jest ta ekipa, tam te sześć osób, tutaj trzech prowadzących, może dziesięć, i, i że tutaj trzydzieści sześć milionów Polaków na mnie patrzy, to też przecież największa, największa oglądalność, największa oglądalność to było osiemset tysięcy, czy milion dwieście.
No chyba takiej oglądalności nie było.
Um, ale to nie jest przecież um, myślenie racjonalne. Natomiast później też tak było wszystko jedno, czy ta kamera stoi, czy mikrofon z radia podetknięty, to w ogóle no, no mówię jak do ludzi. No to, i, w, i, i to mi na pewno bardzo dużo ułatwiło w takiej naturalności, właśnie w niestresowaniu się i tak dalej, i tak dalej. No, pewnie jakieś takie predyspozycje. No ja byłem dosyć śmiałym dzieckiem, grzecznym, ale śmiałym, które jak trzeba było, to powiedziało wierszyk ładnie. E, można się było takim dzieckiem pochwalić, tak?
No to akurat znamy z twojej literatury, to musisz, nie musisz tłumaczyć, jak było. E, no, to chyba nie było specjalnie szczęśliwe dzieciństwo, bo jednak byłeś odcięty od radości podwórkowych i od takiej klasycznej łobuzerki. Zamiast tego okrutna lala kazała ci czytać tę całą wielką literaturę i słuchać klasycznej muzyki.
Nie, właśnie. Właśnie wręcz przeciwnie, miałem bardzo, jeśli o to chodzi, miałem bardzo szczęśliwe dzieciństwo.
Z tymi, z tymi wszystkimi książkami i płytami?
Bardzo miałem, miałem całe półki archiwalnych numerów Przekroju, to było wspaniałe dzieciństwo.
Może za chwilę Jacek Dehnel przeczyta coś o nas i o tej sytuacji.
Zada tarczę. Ostatnio znowu wygospodarowałem w moim kalendarzu karmiciku trochę terminów i przemierzam Polskę wzdłuż i wszerz, docierając na kolejne spotkania autorskie. W miastach dużych, w miastach małych, na północy, na południu, w Kongresówce, w Galicji, w pruskim zaborze. Różnice chociażby w punktualności tak oczywiste, że nie będę nawet wspominał. W bibliotekach, w ośrodkach kultury, z okazji, bez okazji rozmaicie. Uczestniczenie w spotkaniach autorskich to dziwny sposób spędzenia czasu. I dla autora, i dla publiczności. Specjalnie piszę spędzanie czasu, a nie spędzanie czasu wolnego, bo różnie z tym bywa, czasem to rozrywka, czasem ciężka praca. I dla autora, powtórzę, i dla publiczności. Wysłuchiwanie nudnych, mamrotanych pod nosem odpowiedzi na nudne, mamrotane pod nosem pytania, przetykanych w dodatku nieudolnym dukaniem autora, który usiłuje zachwycić wyimkami z dzieł własnych, choć boi się jak ognia publicznych wystąpień, jest męką. Ale taką samą męką jest borykanie się z grupą niezainteresowanych obywateli, których z jakichś powodów spędzono do ośrodka kultury, nęcąc darmowymi ciasteczkami i kawą albo innymi jeszcze profitami. Opowiadała mi ostatnio Marta Podgórnik o takim nieszczęsnym spotkaniu publiczności z poetami śląskimi. Zawieziono ich do jakiejś wielkiej sali w ratuszu czy w Domu Kultury i posadzono za stołem prezydialnym, obowiązkowe zielone sukno i mineralna, naprzeciwko tłumu widzów, wśród których przeważała młodzież licealna. Ale dlaczego tu jest tyle młodych? Spytał któryś z poetów. W tygodniu to jeszcze klasy, ale w sobotę? Bo oni odpracowują wolny dzień, objaśniła ich prowadząca, zresztą nauczycielka, jak się później okazało. Poeci jak to poeci odczytali po ileś wierszy, po czym popili mineralną, po czym odpowiedzieli na pytania prowadzącej, po czym zapadła martwa cisza. Po czym prowadząca powiedziała z uśmiechem, a teraz czas na pytania z sali. Martwa cisza, bez zmian. A teraz, powtórzyła groźniejszym tonem, czas na pytania z sali. Pauza, bez zmian, komar pod sufitem brzęczy jak Messerschmitt. Wiśniewska! Krzyknęła prowadząca, ty masz z polskiego na semestr truje, dwóje i dwie pały. Dla ciebie naprawdę byłoby lepiej, gdybyś ty zadała jakieś pytanie. I Wiśniewska wstała i wydukała, a, a jakiej muzyki państwo słuchają? Na co dzielny poeta śląski krzyknął, nienawidzę systemu, nie znoszę szkoły, po czym spotkanie uznano za zamknięte. Obsesjonal pozytywny przyszedł, bo ma pasję i coś kocha. Życzy sobie wpis do kroniki miasta C, którą prowadzi od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego i nie opuścił ani jednego dnia, prócz szesnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, kiedy miał koklusz. Każdy wpis jest oczywiście za krótki, każdy podpis za mało zapaszysty. Na dowód pokazuje cztery razy dłuższy wpis artysty korzenioplastyka z dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego oraz bardziej zapaszysty podpis naczelnika Straży Pożarnej z drugiego grudnia dwa tysiące pierwszego.
Albo zbiera wizytówki, od razu przekazuje własne, cztery laminowane, na każdej z nich figuruje na fotografii pełnopostaciowej. Słysząc, że wizytownik został przypadkiem w domu, robi minę pod tytułem maska tragiczna i błaga o wysłanie wizytówki pocztą, ale nie na adres, który figuruje na czterech wizytówkach, bo nieaktualny, tylko na ten. Tutaj wyciąga kartę różek i pisze odręcznie. Albo jest genealogiem amatorem i w jednej z ksiąg parafialnych znalazł kogoś, kto ma nieco podobne nazwisko i trzy razy pyta autora, powiedzmy mnie, czy na pewno Władysław Daniel albo Albrecht Dengel to nie jakiś mój krewny i czy z pewnością nie miałem krewnych w okolicach Wągryszek Dolnych. Obsesjonat negatywny przyszedł, bo ma pasję i czegoś nienawidzi. Trafi mi się taki na przykład w Warszawie, pyta, co pan sądzi o poezji Tuwima? Więc odpowiadam, że czytam, że ceni, nawet za co ceni, nawet jakąś tuwimowską anegdotą czytelniczą okraszam wypowiedź. A czy pan wie, że Tuwim był Żydem? Drąży. Mówię, że wiem i że wielu wielkich polskich poetów było i tak dalej. Wreszcie wykłada karty. A czy pan nie sądzi, że w polskiej literaturze jest za dużo Żydów? Mówię, że nie uważam i wyjaśniam, że sam zostałem wciągnięty na internetową listę Żydów antypolskich za tłumaczenie Mandelsztama, czym spełniam najgorsze oczekiwania pytającego, który demonstracyjnie wychodzi. Na każdym spotkaniu trafi się przynajmniej jeden taki delikwent, czasem kilku. Bywa, że ze sobą rozmawiają i w zasadzie przejmują władzę nad całą publicznością. A jednak bez tych wszystkich typów spotkania autorskie byłyby znacznie mniej ciekawe i po prostu nudniejsze. Kiedy wchodzę do sali, staram się zatem wyszukać specjalista od pytań i coraz częściej rozpoznaję go od pierwszego wejrzenia. Rzucam mu porozumiewawcze spojrzenie i idę w kierunku stołu pokrytego zielonym suknem. Mineralna lśni w butelce.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście wybór tego tekstu był wstrząsający. Jeśli ktoś z Państwa w innej sprawie niż Żydzi to Polak, to zachęcam.
Proszę bardzo, czy mają Państwo jakieś pytania?